Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj jest ze mną tutaj nasz zawodowy rajdowy kierowca Kazimierz.
No czekaj, bo nie widać, no witam was.
Jest z nami Mati.
Hello.
I dzisiaj, słuchajcie, spytacie, a gdzie wy chłopaki jedziecie dzisiaj? No dzisiaj jest niedziela, gdzie wy możecie jechać? A my dzisiaj jedziemy na targi w Zarzeczewie, słuchajcie, za Włocławkiem. Kaziu dla mnie bekę ciśnie, ale to jest normalne. Więc w sumie ja was zapraszam na dalszą relację z targów, bo po będzie tak?
Ej, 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 coś wam jeszcze powiem.
Tak? Tak?
Zobacz tam, tu przeważnie panie ogólnie sobie stały, co nie?
Aha.
Panie zarabiały. A teraz te skurwysyny zabrali im robotę i w każdy wjazdek wpierdolili bramki.
No. O kurwa.
Nie ma wjazdu, tu akurat jedna była. A tak to wszędzie są bramki powstawione, także ostatnio widziałem, jak ktoś korzystał przy samej drodze.
Ty zobacz ta, ile wody tu się przez most przelewa, patrz na korzenie. Na opał, w wodzie się suszą. Zobacz ta. Matko Boska mówię. Tu jest tyle, a po drugie prawie nic. A ja po powódź i się potem dziwię, że takie zboża.
Fajne ty, nagłówek.
Ty, młotki. Dojechali my na wystawę. Nie, Kaziu?
Przyjechali, przybyli.
I przyjechali, zobaczyli, zwiedzają.
Przyjechali.
I patrzymy, co ciekawego jest.
Bardziej na dziewczyny niż na maszyny, no ale...
Cicho bądź. I ogólnie <laughs> będzie fajnie.
Jaka dyskrecja, cicho.
Mamy takiego dużego kornika. Taki trochę inny niż drzewo. I z tyłu ma takie talerze, jak Kazi na obiad dzisiaj przyniósł. Mati, przepraszam.
Ja.
I dzisiaj tako o.
Patrz, Mati, twoja prasa.
Twoja prasa, nie patrzę, bo to Unia.
Aha. O ty chuju.
Mamy grabiarkę Kuboty, która wygląda jak przesączarka. Teraz zobaczcie kabrioleta. No normalnie pierwszy raz widzę, jak się tak dach otwiera.
Ja się pakuję pierwszy zanim Miki.
Chodź. Chodź, Kazik.
60.
Kazik się udaje, że się zna. Patrz.
A awaryjki działają? O, działają awaryjki.
Mamy dach.
Patrz, kierunki. Patrz, ej, jakie tu są dźwignie.
Jest. Nie żeby coś, ale przynajmniej pojemny ciągnik.
Radził? Wciśnij z czego.
Ej, chodź tego pchnij z tyłu, a jeden z przodu będzie siedział.
Przynajmniej pojemny ciągnik, chłopaki. Bo tutaj na trzech chłopa to wejdzie.
Które to jest od która? To? Nie.
Co?
To nie ma tura, ty.
Tu.
No właśnie.
<laughs>
Nie.
O Boże, pa jaki ręczny ma ty do driftu tam.
Gdzie?
No bo to jest do driftu jak w tych kurwa
Ale...
No.
Suprach.
Ludzie, powiedz mi, do czego to wszystko jest?
Hydraulika.
Hydraulika do tyłu.
Do tyłu?
No.
No a jak?
What the fuck?
Kaziu, tak stare maszyny miały.
Nie znam starych maszyn.
No i to jest jeszcze lepsze.
<laughs> Kaziu. Ej.
Patrz, a tu mają światła.
Patrz, ale patrz, patrz.
Kurwa.
O, otwórz to.
Boję się.
Nie, bo później tego nie sięgnę.
Kaziu, da przecież bicepsa.
Tam masz, ja masz rączkę.
Patrz, Kaziu pierwszy raz zapina bicepsa na tym dał, no.
Patrz.
O, zobacz, patrz, patrz.
O!
To jest ty.
Kurwa, nie mogę. Dobrze, że mu pomogłeś, kurwa, no. Aaaa! No.
Chodź, idziemy stąd.
Idiot.
Chodź, nas wyniosą. Nie, żebym podpuszczał Kazia, ale nie wsiądzie na kucyka. Nie wsiądzie.
Ludzie, za rok, jeżeli po tym filmie będzie 5000 mało lajków. Z 8000 lajków to za rok tu przyjeżdżam i jeżdżę na koniku.
Bez przesady. Jak będzie 8000 lajków, to ci kupię tego konia. Na prywatność. Zobaczysz, zobacz to.
Wstaw to na początek, a zobaczysz.
Jak tu będzie 8000, to ja mu wypuszczę swojego konia.
Zobacz jak... <laughs> A zobacz jak kitą kręci. A? To kita jest, nie to ogon. Przyjechali my na wystawę rolniczą, wylądowali my w salonie samochodowym.
Salon to jest Dacia, hybrydy jakieś,
Nie tylko hybrydy.
RAV4, Renówki, Peugeoty, wszystko tu jest.
I Wisła.
O, śpiewają ty.
Patrz, mamy Morze Wiślane.
A chyba płyniemy do jakiejś...
Aj ty niedobry.
Ja czuję się oszukany. Czuję się oszukany, bo w tamtym roku to były lamy. Ja wam pokażę, patrzcie, to była lama. To jest zdjęcie z tego tamtego roku. To była lama. A teraz tu nie ma lamu. Ja się pytam, gdzie są lamy? Halo, halo.
Robią sobie dzieci.
Gdzie są lamy? Kasiu, dotknij.
A weź mu tam włóż to.
Nie wejdzie.
Boże. Nie żebym cię podpuszczał, ale Kasiu nie pogłaszczesz.
Mati chciał palec w tyłek wsadzić, ale nie dał rady.
Kasiu, pogłasz.
A wie dlaczego?
Cipuś, cipuś, cipuś. Patrz, a jak mnie w palec upierdzieli? Patrz.
No to chuj. Kasiu ma za małego palca, a nie sięga. Chodź. Bo jak się na trzeciego walił.
A ty!
A chyba mu dobrze.
No, ten zazdrosny jest.
Bo cię zamkną za macanie, kurwa. <laughs>
Kaziu recenzuje beczkę.
A nie, patrzcie, jednak ośkę z tyłu ma skrętą, a my z tatą wczoraj nie zauważyliśmy tego.
Kaziu. Recenzuj.
No właśnie.
Ty, ale to tak trochę tak średnio to wygląda do tyłu, takie śmieszne.
Klepnij go w dupę.
Nie?
Nieważne, że jak wyglądał, ale że funkcjonuje, kurwa.
Ale w sumie proste łapy masz. Tu masz taką górę, gdzie gnojowica leci.
Jeszcze tutaj.
W kukurydzy Mati miał te muchy i stwierdził, że będzie pryskał muchozolem.
No tak.
Najszybciej.
Bardzo, bardzo wydajny.
Ej, panowie, teraz taka rozkmina, nie? Taka rozkmina tutaj między nami, nie?
No.
Patrzcie, odkąd weszło to 500 plus, nie?
No.
To czy wy też zauważyliście duży wzrost kobiet z brzuchami?
No, od grona się zrobiło więcej.
Ty, jakoś kiedyś może tak zwracałem uwagę, a teraz jak się idzie ulicą, no kurwa jedna tak, druga z wózkiem, jeszcze dziecko nie ma, wódek pcha, bo będzie zaraz rodzić, to do wózka se wsadzi.
Populacja rośnie.
Już się przyzwyczaja.
No.
Słyszysz na środku skwerku, łup, dobra, do wózka idziemy po 500.
<laughs> Idziemy kolejne robić, nie? Nie, taka moja sugestia, nie wiem ludzie, czy wy też tak zaobserwowaliście, czy nie, ale poza tematem w ogóle. Tak w ogóle to jesteśmy tu w krainie kwiatków, ogrodów od A do Z i tuj. Wysłuchali my taką wiejską muzyczkę, ale aż nóżka sama chodzi. Nie, Kaziu?
Tańczący Miku.
I będzie góralką o dwa warkocze podzieli ta się.
Idziemy trochę tego nagrać, zobaczycie sobie, jak pięknie tańczą.
Pięknie?
No, grunt, że rajda loto.
Ładnie tańczą? Przepięknie. Chodź, zobaczymy. Kiedyś się jeździło na pokazy oglądać maszyny, a teraz kwiatki i występy taneczne. Człowiek dojrzewa tak duchowo i wewnętrznie.
Raczej tu już nic słychać nie będzie. Poczekaj tam.
Słoneczko się bawią.
O,
Nie żebym cię podpuszczał, Kaziu, ale nie wejdziesz w środek. Hipnoza. Ty.
Ty, a jak któryś z widzów nam odleci?
Ja walę, synu. Co za czary.
Patrz, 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 niby jak kulka się wydaje, że idzie do góry.
Ty, co pompa? Jak to działa?
No to jest w jednym miejscu i patrz. Patrz, widzisz? Patrz. Widzisz?
No jak?
No to jest cały czas w miejscu, patrzcie.
To stoi w miejscu, tylko to się kręci, to.
A ja myślałem, że jak ja mrugam, to zdąży pójść na dół i wraca do swojego miejsca. Ja, dobra.
Ten
Mamy z Kaziem taką rozkminę. Z Matim.
Co z Mati?
No dobra, to my we dwóch, a w sumie ja sam.
No. No właśnie.
Żeby Kazi nie obwiniać. Bo tutaj no ciepło jest, tak? Jest ciepło. I no przeważnie się idzie w spodenkach, tak? No mówię, no tak o naszym wieku, tak? Czyli przedział 18+, 17+, przepraszam. No to się przeważnie w spodenkach chodzi, tak? I dziewczyny też.
No przeważnie.
Ale jedna, tak, jedna była w dłuższych.
Albo kierajdy.
Takich długich.
Długich, długich.
I doszedłem do wniosku, doszedłem, dobra, niech będzie na mnie.
Doszedłeś? Nie, nie wcinaj mnie w to.
Niech będzie na mnie, ale ogólnie to Kazi też mi pomagał dojść. <laughs>
Chyba nie.
A jest tam pełno podtekstów, no ale dobra. Że chyba ją bili w domu. Po prostu taki typowy taki Janusz, taka koszulka, albo klęczała, ale powiedzmy, że ją bili w domu.
Albo po prostu za dużo klęczała.
Typowy Janusz w takiej białej koszulce spoconej.
Weź, bo cię rozjedzie motocykl.
Na ramionczka, na lewo.
Na lewo. Zejdź, zejdź mu, Mati.
I ten. I podejrzewamy, że była bita w domu
Nie zajdę.
Patrz.
i nie założyła spodenek. I teraz napisze się Miki, ale co w tym śmiesznego? Nie wiem, ale Kaziu się brechtał, to myślałem, że wy też.
Ale była taka rozkmina.
Tak. Kaziu miał z tego pompę i jest w ogóle niedobrze, bo nie lubi cierpienia innych ludzi, znaczy lubi cierpienie innych ludzi i popiera molestowanie psów.
<laughs> Ale się on nie zadaje.
Kaziu teraz się broni, nieprawda? Ty jaki pług, suk, junior. A ciekawe, gdzie senior jest?
Junior? Suko.
Suko, suka, biet! Słowo.
Chuj, ruski chuj. Ale zobacz, jakie ma fajne w tym.
Nie no, ale...
Sprzedaż ciągników i maszyn rolniczych i części zamiennych.
Gdzieś tu?
Wyblakł już trochę.
Prodaj.
Osmy. Osmy.
Pa, Belarus odpalony, jo idę do Zobacz.
Ale zobacz jakie koło ty, ale przyczepność.
Slick, patrz, slick to jest do driftu pługiem.
Ja bez...
Jaki do driftu slick.
No ja zobacz jak formuła ty.
Ej, patrz, a gdzieś?
Co, suka bliet.
Suka, i tu trzeba bilet.
Szczerze? Bałbym się to. Ty to masz niby 35.
A, patrz, 4 ten. Do żadnego jakbym to zapiął, to by z tego za dużo nie zostało.
Ty to...
Weź mnie na barna nie nieś, tak?
To jaki kanał?
Farmer TV, zapraszamy jak najbardziej.
To wy ogólnie wszyscy, czy...
No, ja z kolegą i wszyscy tak nagrywamy ogólnie, no.
Tak, no czyli zapraszamy na kanał chłopaków jak najbardziej.
No już oglądam wasze filmy na bieżąco, nie?
<laughs> To my również polecamy, jak ktoś ma ochotę.
No tam bez przesady, nie? No. Pozostałe...
Relacja będzie z tego.
Będzie?
No to zapraszamy, bo u nas to bardziej w takim charakterze troszkę innym, ale jak ktoś będzie sobie chciał zobaczyć, to zapraszamy do chłopaków i będzie można sobie zobaczyć relację.
U nas też będzie, za jakieś tam...
O, Kaziu!
Ale tu chujowo, daj tam.
Nie napompowane.
No nie napompowany jest, kurwa.
Ba Kaziu już hejtuje, łapka w dół!
Wszystko, ta. Ta, gunsu, kurwa.
Kurwa, patrz, ta jakie liczniki.
Lepsze niż w Belarusie.
Elektronicznych nie było.
Elektroniczne się było, Boże, Kaziu, Kaziu, kurwa.
W którym ciągniku to jest elektroniczne liczniki?
Ty, brakło.
No jak, nie ja, no może tu jest, dobra.
Ale nie, no nie powiesz, bo środek fajny.
Nie, jest fajnie jest.
Plazma, kuwa, pornoschyle są.
Patrz. W każdą stronę.
No, to jest zajebiste.
No.
Nie, to jest coś pięknego. Stop, dół, góra.
Przeszklony dach. Tylko wałek trochę tak daleko tam.
Nie wiem, co jest.
Tempomat.
A faktycznie
Przód,
Przód, tył,
tempomat.
tył.
gdzie? To masz rewers pewnie.
No tu rewers pewnie, ale tu jest tempomat szybciej, wolniej.
Tak, tak.
No to jest bezstopniówka na pewno.
No a gdzie masz biegi?
No stówę, no, nie, Mati!
Tak, DTV. Nie, ale nie, no przecież może być w shifcie, kurwa.
No ale to jest wystopniowe.
No to jest tak samo, w shifcie przecież.
Ba, hydraulika jest fajna, ty.
No.
Miękko chodzi.
A zobacz ten wałek, tylko to trochę daleko jest.
A co to ręczny ma być?
No.
Nice.
Ale śmieszny.
Napędy. Nie wiem, co to jest.
O, bezstopniówka normalnie ma wszystko hydrauliczne.
Masz dalej resztę, masz Kaziu, tajniki.
Pneumatyczne.
Ła, patrz to.
Opuszczanie, podnoszenie prędkości i tak dalej masz.
No tu do ustawienia wszystko fajnie.
No.
Nie, powiem wam, że ogólnie się chciałem śmiać z Deutscha, ale nie mogę.
Przyjemny ciągnik. Wyposażenie fajne, tylko.
A to co to jest?
Schowek. O nie, nie, wentyl, no, wentyl.
Wentylator? Patrz, a ciekawe, czy jakbym tak w samochodzie się robi, że się podkręci.
Ta. No nie, to za ciężko samochodzik.
Poczekaj, tu mamy.
Schowek. Tu kolejny, no napoje jakie fajne.
O kurde, zobacz na fotel.
No, ten najdroższy.
Chyba jakaś wersja premium, powiem wam.
Wiecie co, ludzie?
Pa, a tam jak klikniesz to dom, to do domu ci wraca.
O kurde, patrz.
A bo to jest może...
Patrz, F1, F2, F3 jak w komputerze, F9 gdzie jest do nagrywania.
Bez jaj. A pa, sprzedany już.
Sprzedano.
Jeszcze obejrzymy sobie opryskiwacz.
Rona?
Promar.
Rona.
Prężystość 2 typ.
To jest to, z czego mam siewkę.
Firma, powiem wam.
Ale nie wiem czemu na te takie zwane pelikan w Krukowiaku to mi się nie podobają opryskiwacze.
Co znaczy pelikan w sensie?
No bo się rozkłada tak jak pelikan.
Zobacz, porządna firma, bo końcówek nie rozbierali, nawet nie ma kto kraść.
Ale patrz. Ale nawet do czego byś założył takie końcówki? Przecież są inne, każdy opryskiwacz ma inny.
No tak, no ale jak ktoś ma takie samo na przykład.
Patrz.
Mam nagrane, że kradniesz.
Patrz wszystko. Nic jeszcze nie ukradł. A nawet złożyć tego nie mogę. O tak.